Siemaneczko wam ludzie, z tej strony migames i witam was w kolejnym odcinku z Payday dwa. W poprzednim odcinku robiliśmy Shadow Raida na cicho i Diamond Store'a, co mi się nie udało zrobić na cicho, to więc zrobiliśmy na głośno. E, teraz robimy Go Bank. Go Bank to jest mapa, która jest zbliżona właśnie do mapy z C S A. I chciałem kupić sobie jedną broń. Też w specjalnych, taką piłę. Ile ona kosztuje? Dobra, kupimy. Możemy też zmodyfikować. Wiecie, na głośno, na cicho i tak dalej. Fast albo silent. Chcemy silent. Tak, chcemy to skraftować. Teraz magazyn plus pięćdziesiąt albo ten. No weźmiemy, żeby miał więcej, więcej amunicji. Dobra, no to bierzemy to. No. Mamy naszą piłę. Bo tam raczej będą skrzynki depozytowe. To jest jeden. Teraz raczej nie chcę łazić tam z tym submachine gun. Nie wiem, Gusenberga. Not enough cash. Weźmiemy takiego Gusenberga. A, już latają, już dostali pieniądze. Latają. To by było równo. A tam, dobra. I to chciałem teraz ten. Mamy na set. Zrobimy to na głośno, bo na cicho to jest ogromne trudne. Tam zaraz zobaczycie dlaczego. Może jeszcze szybko ból... Blara. Ok, to wystarczy. No to zaczynamy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Gdzie już to widać, że to jest mapa z C S A. Wszystko jest widać. Assets. Ammo bag, Doctor Bag, Granite, Body bag nie są i Ice Pilot Cost. O i właśnie ten. My to zrobimy na głośno. Uwaga. To jest bank z C S A. Wszystko tu jest odwzorowane. Czyli spawn, e, C T, gdzieś terroryzm. No widzicie, no po prostu identico. Jest ta drabinka, jest tutaj wszystko. Tu jest. Możemy wejść. I teraz. Tam są kamery. Tam jest typiarz. Jest też typiarz. Masakra. Oni wszędzie łażą. I to robimy po prostu na głośno. Zakładamy maseczkę. No, zaczynamy. Dobra. Wiążemy. Dobra.
Mamy tę kartę, to by się nam przystało, tylko że oni zablokowali. Więc idziemy po naszego drilla. Tutaj wiążemy, biegniemy po naszego drilla. Furgonetka już uciekła. No to się nie dziwić. I, i tutaj też mamy naszą piłę. Ona się bardzo nam przyda. Zrobiłem piłę na cicho, bo to ogólnie jak będziemy coś chcieli wynieść w misjach na cicho. Na szybko montujemy, póki mamy czas. Dobra. Tu się zbierzemy pieniądze z tego, co tu jest. Są jakieś pieniądze. Są jakieś pieniądze. Dodatko-, zawsze dodatkowe pieniążki są. Już na tak, no widzicie. Nawet to i to jest są, do których się lubiłem chować w sensie. No. Naszego Guzenberga. Nie jest. Po prostu okradam bank z C S A. Kurde, oni tutaj ten, oni tutaj się boją, że zaplantują bombę. Ale w sumie to jest, nie wiem dlaczego oni próbują wysadzić ten safe zamiast ukraść z niego co najlepsze. Hmm. Przeładujemy sobie szybko. Wszystko tutaj strzelamy i tak właśnie wygląda. No to jest nawet ten, sa-, ten sam safe, zaraz zobaczycie go od środka. No i się zaczyna pierwsza fala. E, w-, na, w miejscach na głośno są takie coś jak fale, czyli w górnym prawym d-, rogu macie, że fala jest, czyli będą ich o wiele więcej przychodzić. Czasami jest kapitan, a to już jest naprawdę na wyższych, czyli, kapi-, czyli dopóki nie pokonamy kapitana, e, fala, fala się nie skończy. A znowu przeładowanie. Tutaj wszystkich rozstrzeliwujemy. Okej. Musimy czekać też z tymi sekundami, broniąc się przy okazji. Uwaga na snajperów. O, widzicie na laser... czerwony laserek? To są już właśnie snajperzy. No to są tylko po to, no widać. No ci snajperzy są już po prostu tylko po to, żeby ten... Żeby nas, e, no zestrzelić, już jesteśmy. Tu się w sumie tak naprawdę możemy chować.
O. Musimy czekać i pilnować policję, żeby nie dostała się do, do drilla. Bo drill się sam psuje, ale też może go zepsuć policja. Czyli podchodzi i jest jakby taka animacja, że... Że akurat... O. O. Dobra, wszystko tutaj jest, strzelamy w nich. Dobra. No i teraz to jest to, że my musieliśmy wybiec. No to są różne właśnie ten, zrobienie na głośno. O, dostałem od snajpera. Snajperzy dużo zajmują i, so, i zawsze ci mogą trafić. Tylko teraz znowu do mnie trafili. Że ten, no to będziemy robić przy okazji, czyli jak słyszę, że to szybko naprawiamy. O, biegniemy dalej. No minusem jest to, że właśnie tutaj strzelają ci snajperzy i nam cały czas zabierają H P. Się lekko nie przygotowałem też do tego, bo wziąłem jammery, które się przydają tylko na cicho. Może na głośno też coś tam. A to jest znowu to naprawiamy. To wszystko tutaj podłączamy. To się chyba najczęściej by robiło samemu na... O! Na głośno. Ała. Ała, ała i to bardzo. Ała. No, snajperzy są najgorsi. No nie. I fala się skończyła. Czyli będzie ich o wiele mniej teraz. To jakieś tam... No i takie jeszcze tutaj będą... Dobra, my tutaj ten bierzemy. Się lepiej schować. Naprawiamy. Idziemy tu odstawić teraz. No właśnie, to jest minus tego, że... Ach, spadliśmy z tego. Oddawaj to. Dobra.
No tutaj mamy tych naszych zakładników. Zbieramy po, przy okazji amunicję. No to tutaj szybko zabić dechami. O. No dechami zabite, wszystko git. I teraz mamy jednocześnie osłonę. No i się zaczyna... Po muzyce można też stwierdzić, kiedy się zacznie kolejna fala. No dobra, jeszcze osiemnaście. No. Ajajaj, ajajaj. No. cztery, trzy, dwa, jeden. Otwieramy. Proszę bardzo, albo picklockingiem, albo po prostu robimy. No i tu są już jakieś pieniądze. No musimy ten przeładować i... O. Uwaga, jeszcze dodatkowy, bo to jest niby, że zero mam, a tu, o, jeszcze pięćdziesiąt. Ok, teraz zbieramy sobie stąd amunicję. Szybko, szybko tu się chowamy. Tyle tego tu jest. To jest po prostu cudo. No. I wiercimy. Najlepiej kliknąć takie dwa, żeby nie trzymać cały czas. Ale to jest pełno tego. Jakaś książka czasami tu się też zdarzy. I to nie zawsze będą pieniądze. Czasami mogą być jakieś dokumenty, które nie są w ogóle nic warte, ale czasami może być bardzo ciekawy dokument. Dobra, tutaj znowu ich strzelamy. To wszystko tutaj zbieramy. Sobie przy okazji, o. No to jest też dodatkowa kasa. No to szybko lepiej. O, okej. Amunicja i powrót. Dobra. Mój team znowu jest z powrotem ze mną. To przeładowujemy.
I znowu wiercimy. A, przodować. Dobra. Boty mnie tu przy okazji ch- chronią. Skupienie sto procent. Ok, wszystko otwarte. Można to wszystko pozbierać szybko. Ła. Proszę mnie we mnie nie, nie bić mnie, bo mo mogą też mnie, bo te policjanci z łokcia uderzyć. Z kolby. To bierzemy tobie. Damy tu. Jest kolejny tobie damy tu. Dobra. No takiego wesołego granacika. Haha, granacik. O, no i już się fala skończyła. Jest plus dla nas. No tak, no już. Szybko tutaj. Dobra, zosta-, zosta-, niech on tutaj zostanie. Biegnę już po kolejne torby z pieniędzmi. Na końcu będziemy musieli się tam bronić. Zostawiłem go tam, bo policja może też nam brać te torby. Oni nie mogą brać tam z sejfu, oni po prostu biorą to. O, gdzie on jest? Tu jesteś? No to już zostań. Dobra. Ja biegnę po kolejne. Szybko, póki nie ma fali, trzeba to zebrać. Ale już słyszę po muzyce. Muzyce, muzyka się jakoś zmieni. I zaraz będzie ten, kolejna fala. Torby, no, też torby możemy rzucać tak daleko, jak nam się zechce. Dobra. No. Gdyby coś takiego było w C S-ie, na ten bank, że chociaż okradamy, no to to już byłoby fajne. Wiadomo, zadaniem terrorystów byłoby zabrać ten, albo chociaż cały bank wysadzić, a nie tylko w sejfie. No. Dobra, z powrotem fala, my uciekamy na górę. Jeszcze ostatni bot, który ma torby, gdzie on jest?
Dobra, oberwał. Całe boty. No oni tu już też są. Najlepiej w sumie tak się schować przed snajperami. Nawet nie widzą. No i teraz dwie minuty czekamy. Ja się teraz tutaj tylko chowam. Ja się teraz tutaj tylko chowam i czekamy. Nie dwie minuty. Tam jest licznik na środku u góry. Czekam tylko na ten. Na, na samolot. Hu, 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 hu. Masz kolby. Możemy też um, wystraszyć. Tak jak ten było na początku w... Wziąć zrobić coś, tak, coś takiego. Oj się boi, mamy już zakładnika. I proszę bardzo, mamy zakładnika, mamy elegancko. Proszę mi zostawić tutaj. Jeszcze minuta. Dobra. Jest to tam cały czas nadciąga. A później jeszcze trzeba uciec. On tam dalej ca cały czas strzelamy, się bronimy, tylko... Ja sobie szybko, jeszcze amunicję szybko zebrałem. A zobaczmy, co tym razem będzie. No już zaraz powinien być. Dobra. Ulala. Dobra, został. Okej. I zaraz go zobaczymy. Leci. No i to jest to, że to ulepszenie tego lepszego pilota nie wzięliśmy. Więc tutaj mamy teraz trudniej jedynie. Dlatego lepiej kupować wszystkie ulepszenia. Przykładowo najlepiej kupować e, torbę z amunicją, e, medic baga dużego na misję na głośną, e, body bagi na misję na cicho i tak dalej. Te takie kamery i różne rzeczy.
Dobra. I tutaj sprzątamy. Cały czas sprzątamy i czekamy dodatkowo na tego. No. Dlatego misje na głośno są dłuższe. Jeżeli się dobrze tego nie zrobi. I w miarę szybko. No. Teraz zrobimy może cięcie i ten. I poczekamy na tego typiarza. Odlatuję. Ech. O nie. No co tam Wayne wymyślisz? Szybko. A no tak, jeszcze zebrać. O kurde. Teraz nie mogę im kazać tego. Muszę w nich to rzucić. Wszystkie torby. No. Może też im kazać się zatrzymać. Dobra, to bierzemy tu wszystko. Spróbujemy przetransportować wszystko. I to będzie na... Będzie tylko jedynie pewnie ten jeden napad na tym odcinku. No cóż poradzić, no takie ten. Takie życie. No. Pieniądze. Dobra. My uciekamy, skaczemy tu, strzelamy w... No właśnie, oni nam teraz zabierają to. To otwieramy. Gdzieś, że boty też tutaj wejdą. Dobra, to jest tego torba. Wszystko dałem botom. Schodzimy w dół. A, zna-, znajdź exit.
To szukamy. No i mamy coś takiego jak point of no return, czyli dopóki tego nie znajdziemy, przegrywamy. I znajdź wyjście, znajdź wyjście. Gdzie jest to? Dobra, niech oni to biorą. Ważne, że ja mam torbę. Szybko przeładuję. Dobra. Dobra, wszystko znalezione. Dobra, tam uciekamy. Jedna torba nam wystarczy. Żeby to tylko przejść. No. Bo gdybyśmy się nie wyrobili z tym, no to byłaby lipa. No. Ulepszenie do broni zawsze to jest spoko. Kontynuujemy do lobby. Loading, loading, dobra. Crime spree, storyline, transport, train heist. Coś z transportem będzie. Train heista da się zrobić na cicho. No to się już przygotuję. Kupimy nową broń. Ale w sumie nie mam pieniędzy. Ale no dobra. W specjalach. No. Dobra, to i na drugie bierzemy to. No. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku z Payday dwa.